Ja się witajcie, mój kolejny odcinek. Dzisiaj gramy w Realistic Car Crash Simulator. A, y, jeśli film wam się spodoba, zalajkujcie, komentujcie oraz subskrybujcie mój kanał, tylko trzydzieści subskrybentów. Yy, my spełnimy auto, boję się już. Chevrolet. O, fajnie wygląda, tylko chyba na czymś to postawiłem i to chyba lata. To w ogóle lata. Nie chcę, żeby to latało. Ale jadę. Yy, czy przeżyję? Nie wiem, ale widziałem, że jest licznik śmierci pięć, pięć śmierci to jest sporo, ale o kurde. Ja stąd chyba szybko wyjadę, bo już mam zderzak zniszczony. Gościu! Chcę wyjechać, no. Dajcie mi wyjechać. Już popsuło mi. Mam już popsute auto, serio. No gościu, wyjdź mi stąd. Delete. Ja idę stąd. Tu jest pole testowe. Spawn. Yy, właśnie tego. O! Jaki kolorek. A nie, ten zwykły. Jak się odpala? Halo? Coś nie działa. O, zapaliło. Tylko teraz muszę jeszcze raz wejść. O Jezu. Jak kręci pączki. Co tu się stało? A! Au. Patrzcie, jakie kółko. Słyszę policję. Zderzę, nie chcę zderzaka mieć z policją. No już mam rozwalone auto. Co to ma być? Czemu tu tyle autobusów? Jadę w policję. Ciekawe, czy mnie będzie gonić. Szczerze to nie. Już bagażnik mam rozwalony, to wiem. Ale ładne kółko. Nie wiem, co to będzie, ale jedziemy. Ach, wyjadę w auto. O nie, to był zły pomysł. Dopiero mi się auto zniszczyło. Takie lagi przez to. Grę. Mogę jechać? O, ale mogę, ale silny jestem, mogę dowracać auto. Pojedziesz w końcu? Nie, już muszę skasować. Za dużo aut. No to po kolei. Forda. Ech, nie chcę, żeby mnie zmiażdżył. O, kolorek fajny. Tylko chcę do niego wsiąść.
Znowu nie działa coś. Czasami ta gierka coś nie działa, jak to na dole na trzeba napisane, trzeba przez drzwi wchodzić po prostu, a nie przez yy, okno. Oj, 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 to się źle skończy, źle, źle skończy. Już się skończyło. Ale całkiem mocno. Wcześniej tak wjechałem, to już bagażnik latał. Oj, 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 nie chcę, nie chcę, nie chcę. Spróbujemy nie zniszczyć tu auta. Co tu się dzieje? Panie autobusie, pa- będzie pan jechał? Chwila, może wjadę. Tylko mus- musiałbym najpierw cofnąć. Chwila. Spawn. Caprice. Caprice. O, na górze jest, serio. Spadnę stamtąd. Ciekawe, co się stanie ze mną. Czy zginę? Czy po prostu coś... O, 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 nie, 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 proszę. Serio. Chwila, może zdążę wejść. Ups, ups, ups. Usuń. Szpa... Panie autobusie, proszę wyjść mi stąd. Yy. Dobra, jeżdżę autobusem. Aby wyjechać, proszę. Oj, oj, oj. Będzie z tym problem. Awaryjny. Teraz szybko, spawn. Chevrolet Caprice. Czemu na, na, nie na dole? Co z tym autobusem? Albo ja zostawiłem jego włączonego. Fajnie. Mogę pana autobusa usunąć? Bym bardzo bym chciał. Gdyby to było możliwe, proszę. Mogę to usunąć. Proszę. Ja chcę stąd wyjechać po prostu. No jednak nie. E, nie mogę wyjść. Chcę stąd wyjść. O. Dobra, jadę, bo tam nie wjeżdżam.
Przez te auta mam straszne lagi, nie mogę... O, dobra. No nie mogę wy... O, dobra. Wiem, że drzwiami trzeba wchodzić, no ale jakoś nie mogę. Aha, o, dobrze, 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 tyle. Do tyłu, do tyłu. Nie, do przodu. Tu Caprice. Proszę, tylko nie mieszcz mi... O! Chcę jeździć. O, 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 dobrze. Ten jedzie dobrze. Zaraz zobaczymy, czy się nadaje. Tam jest drugi wjazd, może jest wolny. O! Ups. Przepraszam bardzo. Zaraz tu jeszcze tak... Tu jest jakaś rampa, zaraz spróbujemy. Oj, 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 to był zły pomysł, bardzo zły pomysł. Też mi auto się nie... O, teraz dopiero. Czemu ja krakałam? Teraz. Może nie Chevrolet, jakiś... Buick Roadma, nie wiem co to. A, taki zwykły chyba autko zwykłe. Nie, nie popsute. Jeszcze raz. Mogę tu wejść. Bardzo bym prosił. O, auto czemu już drzwi zniszczone. Nie pytajcie. Ale w sumie tylko jedna osoba zginęła pięć razy. Siedem razy, o Boże. A poza tym jak... O, to chyba właśnie tylko z przepaści da się zginąć. Ui! Zobaczymy, co się stanie. Wjeżdżasz, dasz radę. Ani do tyłu. Eee, głupie auto. Nie można się resetać, ale ja już... Serio. Można inaczej jakoś wziąć to auto, bo ja... A. Boże. Wystarczy mi jedno. Albo nie, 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 nie. My się tak łatwo nie poddajemy. Chodź tu. Tak do ciebie mówię. Spróbujemy, coś z tobą stanie. Jeśli w ogóle odpalisz. Dobra, działa.
O, ty masz siłę. Proszę. Nie, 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 nie. Co tu się dzieje? Nie, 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 nie jedź do przodu, nie, nie, nie mogę. O, dobrze. Jest trochę wykręcić. Nie. Co jest? Nie mogę, kont- nie kontroluję. E, to jest... Aha. Robili mi w konia cały czas. Tu można... Siema. Au. To da się tu zginąć? Nie wiem, ale jadę. O kurde. Z rampy wyskoczyć. Chcę z rampy wyskoczyć. Daj. Proszę. Dobra, teraz jakiegoś fajnego. Czym tu mogę wyskoczyć? A, tylko jak w tym jestem, to mogę. Dobra, wezmę Forda. Tylko proszę. Aha. A, bo to, to jest... A, okej. Ja się nie skarżę, no ale... Chciałbym już... Aha, to jest takie same auto. Nie, nie jest takie same. Teraz tu się odsuń, odsuń się mi tu. Żeby ten cwania pan... No i ten pan nie może już jechać. Super. A bo ja nie z tej strony. Dobra, jestem za kółkiem. To jest, był zły pomysł. Ej, jak chcę... Aż tak mnie loguje? Co tu mi się stało? Nie wiem. O! Mogę wsiąść, mogę wsiąść. Tego auta nie mogę użyć. To mogę tego użyć. A, to tego używaliśmy już. Tylko nie mogę do auta wejść. Chyba kluczyki zatrzasnąłem. I na, przez rampę. Uda nam się? Uda. Udało się. O Jezu, o Jezu.
Nie mogę nic innego. A bo to jeszcze są roczniki jakie. To tego to akurat nie widziałem. Jakim Dodge'em pojeżdża. A co mi szkodzi? No co jest? O! Ten jedzie, o, ten jedzie szybko. Fajnie wygląda. A. O, to auto jedzie szybko. Nawet światło ma włączone. Oj, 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 oj. Ja chcę cofnąć. Czemu nie mogę zespełnić autobusu? Chwila, to jak to się nazywa? Nie wiem. Aha, bo są. Albo... Uuu. Fajnie wygląda to autko. Tylko czy jeździć będzie? To jest skoro. O! Taki trochę maluszek. Większy trochę, ale maluszek taki. Zaraz przejedziemy się też autobusem. Nie no, powiem wam, że ten nawet... Na pewno ma mocny silnik, to wiem. Ciekawe, co się... A, nic się nie stało. A jak w pochód jadę? Też nic zbytnio. Teraz... O! Maluszku! Dawaj. Jedziesz, dasz radę. Wierzę w ciebie. Patrz! A inne autka nie umiały jechać. Jesteś wyjątkowym autkiem. Maluszkiem. Ui! Dobra, jadę. O, ludzie. Potrąciłem człowieka. A to taki mały czołg. Dobra, idę jeździć autobusem. Tylko jakimś niewywalonym. Chciałbym. To taksówka. No, taksówką się przejadę. Dobra, szybciej będzie. No, taksówka ma mocny silnik. Czemu ja jeszcze jadę? O. Przejadę się autobusikiem. O kurczę.
Za długie. O. Nie, że nie widzę, ale no bo powinien gdzieś długimi jechać. Już właśnie na taką oponkę trafił. Oj, właśnie, a widzicie, co oponka mi robi. Przejechałem po tym. O. Teraz tu gdzieś jest. Chodź się kręci. To się źle skończy. Ale, a, jednak się jakoś nie skończy, okej. O, do przodu jechało. Czemu nie mam opony? Czy ja serio straciłem oponę? Dobra, gościu. Ups, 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 nie mogę wyjść. O. Chciałbym cię gdzieś indziej, okej? Yy, którego ja brałem? Tego chyba. Nie, to był przed chwilą. Tego? Nie. Ten? Nie. Tamtego na górze, co był. O, ten jest fajny, ale to nie ten był. O, czy jeszcze czerwoniutki. Nie wiem, jak gościu tu mógł się zabić. Najbardziej bezpieczna gra. Ja mam zero śmierci, a chociaż drugi gościu miał pięć śmierci, więc nie pytam. Chwila, bo tu był shop, może coś tu kupił. Zero boxy. Nic nie widziałem. Nie widziałem. Oj, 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 oj. Mam problem. No, a na dzisiaj to by było tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara widzowie, nie mogę stąd wyjechać, ten autobus nadal się tu